Oddać. Powiem, że tak jak pokazałem, to ja chciałem mu oddać. On powiedział, że nie muszę. Podał mi konto i później już nigdy mi nie przypomniał, że, yy, że te pieniądze nie doszły. Bo wychodzi na to, że nie doszły, bo faktycznie oddawałem wtedy ludziom. trzydziestego pierwszego robiłem przelewy i oddawałem. Dwóm przynajmniej oddałem, więc poddawałem po tysiąc złotych, więc czemu miałbym nie oddać yy, pięciuset, trzystu, przepraszam. Yy, wystarczyło mi napisać. Przez cztery lata nie napisał, że nie doszły te pieniądze. Ale no, inwestycja się opłaciła. Oddam trzy tysiące. Luz. Ale to wychodzi... Jakże nie odczytałem? Odczytałem. Co to jest kurwa za pierdolenie, że nie odczytałem? Odczytałem tą wiadomość. Ja mam ustawione, że żeby się ludziom nie wyświetlało, czy odczytuję. Macie taką opcję na Facebooku. Dlatego oni w tym screenie mają, że nie odczytałem. Bo sobie takie coś... Yy, pytanie, kiedy robili tego screena. Bo jeżeli robili na przestrzeni ostatnich miesięcy, to jakoś od dwóch miesięcy mam wyłączoną tą opcję. Zrobiłem to, bo nie chciałem, żeby Wojtek widział, czy odczytałem jego wiadomości, czy nie. I, bo, bo jak odczytywałem, to on wtedy jeszcze bardziej spamował i tak dalej. Więc yy, sobie...
New Domino's Mac and Cheese. Creamy, dreamy, delicious. Order now on our app.
I mean, ho, ho, ho!
Czy ktoś odczytał.
Jestem nadpobudliwym gościem. Troszkę elektrycznym, naturalnie.
But not for me.
Ja pierdolę. Marcin, nie ma, nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Dobra, czarne kur, czy kurczaki piszą, nie ma takiej opcji. Wymyśliłeś tą opcję. No dobra, wchodzimy na Facebooka. Eee, Messenger. Status aktywności. Musicie w Messengerze kliknąć ustawienia, status aktywności. I też macie prywatność i bezpieczeństwo. I macie tak, co widzą inne osoby? Status aktywności, potwierdzenie odczytu. Włącz powiadomienia dla nadawców o czytaniu przez ciebie ich wiadomości. Wardega. Cyk. Widzicie, czarne kurczaki, umie się możecie nauczyć wielu rzeczy. <coughs> O, ja dzisiaj w ogóle nie odpaliłem. Był w ogóle live na Twitchu dziś? Ile osób? trzy tysiące w ostatnim wagonie. <clears throat> Wysyłaj teraz te trzy kanie, na następnych live'ach będziesz screen edytował w Paincie. Ale ja ym, mają mi wysłać aktualny numer konta, bo wiesz, przez cztery lata gość mógł zmienić y, numer konta. Tak mi też odpisał gość, który, nie wiem, robi tutaj za pośrednika. No dobrze, moi drodzy. Ogólnie spodziewałem się czegoś mocniejszego. To muszę przyznać, ale to chyba każdy się spodziewał czegoś mocniejszego. Mamy jednak znowu Bubsmana. Znowu spisek. No z tym dziadkiem to mu w ogóle nie wyszło. Cóż, życzę wesołych świąt i wszystkiego dobrego. Pewnie widzimy się w pierwszy albo drugi dzień świąt, yy, bo Wigilię sobie spędzę z rodziną. Co z Buddą? Wyszedł. <laughs> Ale jestem ciekawy, nie? Yy, Kto wpłacił kaucję? Może Boxdel? A może nie? Może Kamil? Może Jose? A może ktoś inny? Budda w ogóle dał jaki, jakąś znać? Na jakiejś storce? Więc myślę, że będzie się dużo działo teraz w internecie. Aż czekam na zgrzyt.